Witaj. Nazywam się Iza Kopp i jestem dyplomowanym terapeutą ustawień systemowych, life and business coachem systemowym i trenerem rozwoju. Zapraszam Cię na kolejny odcinek mentoringu przy wtorku, serii, która powstała, żeby odpowiedzieć wszystkim moim klientom, tysiącom klientów na całym świecie na pytania, które zadają mi w tysiącach wiadomości co miesiąc. Zapraszam. Dzisiejszy odcinek nosi tytuł Jesteś swoim sukcesem finansowym. Dokładnie taki sam jak moja pierwsza niedawno wydana książka. Dlaczego postanowiłam nakręcić film o takim samym tytule? Dlatego, że bardzo wielu z tysięcy moich klientów, kiedy zaczynam z nimi pracować i słyszą ode mnie to zdanie, zupełnie nie umie w sobie odnaleźć jakości, które mogłyby pozwolić im skontaktować się właśnie z tym stwierdzeniem. W tym odcinku pokażę Ci, na czym polega wewnętrzny sukces, jak się z nim spotkać i dlaczego Twój sukces finansowy naprawdę drzemie w Tobie. 1. Czym tak naprawdę systemowo jest sukces? Sukces przez wielu coachów i trenerów jest nazywany na wiele różnych sposobów. Systemowo sukces jest dotarciem do celu. Dlatego systemowo, jeżeli udało Ci się począć z dwóch komórek zupełnie obcych sobie ludzi, jeżeli udało Ci się urodzić, to te dwa momenty przez cały Twój organizm, podświadome odruchy i Twój mental są odbierane jako dwa największe sukcesy w Twoim życiu. Reszta jest ich konsekwencją. Sukcesem jest też poród, który się udał. Ale każdy etap Twojego porodu ma wpływ na to, jak dochodzisz do swojego sukcesu, na jakie napotykasz trudności i w jakich miejscach się zatrzymujesz. O porodzie także Ci dzisiaj trochę opowiem. 2. Finansowy sukces systemowy ma swoje korzenie w Twojej relacji z tatą. Bardzo wielu klientów dociera do mnie pracować z historią rozdzielenia od taty.
Kiedy przychodzą i opowiadają mi o tym, że taty w ogóle w ich życiu nie było, że od taty nic nie dostali, że tata od czasami już czasu przed porodem zniknął z życia ich mamy, albo zniknął tuż po porodzie, albo kiedy mieli kilka lat i mają w sobie na warsztacie jedno- albo kilkudniowym, albo w trakcie sesji indywidualnej bardzo dużo żalu i bólu w stosunku do taty i mówią mi, że nic od niego nie chcą, nawet gdyby się pojawił, zaczynam pokazywać im po kawałku, w jakim ogromnym są błędzie. Systemowo i podświadomie, ale też organicznie. Jeżeli żyjesz, jeżeli twoje kości i mięśnie i wszystkie układy zbudowały się, to znaczy, że dostałaś albo dostałeś ogromny potencjał i wielkie dziedzictwo od swojego taty. Czy on fizycznie był obecny w twoim życiu, czy nie. To, co dostajesz od taty, to jest także wszystko to, co on dostał od swoich przodków. Miliony lat ewolucji, tysiące, miliony tysięcy sytuacji, w których twoi przodkowie, jego przodkowie stawali do trudnych momentów, do sytuacji, w których musieli przetrwać, podjąć finansowe decyzje i pójść dalej. Te wszystkie zasoby masz w sobie. Czasami trzeba do nich sięgnąć, przebić się przez te wszystkie żale, trudne emocje, bo bez tego nie pójdzie się dalej. I sięgnąć tego, co jest w tobie najlepsze i najbardziej wartościowe. 3. Wewnętrzne oparcie jest niezwykle ważne dla finansowego, wewnętrznego sukcesu. Jeżeli nie czujesz w sobie samej albo w sobie samym wewnętrznego oparcia dla siebie, to powinnaś albo powinieneś zrobić wszystko, żeby je w sobie zbudować, bo bez niego nie pójdziesz dalej. Kiedy go w sobie nie umiemy znaleźć, to znaczy, że nie mamy dostępu do naszego taty, to znaczy zazwyczaj, że nie puszczała nas tam nasza mama, ale też oznacza to dla naszej przyszłości finansowej to, że nie będziemy umieli stabilnie stawiać kolejnych finansowych kroków i będziemy szukać tej stabilności we wszystkich okolicznościach zewnętrznych, a one raz przychodzą, raz odchodzą, jak fala oceanu, który szumi przede mną. Znaleźć to oparcie możesz tylko w sobie, dotrzeć do swoich zasobów, dotrzeć do swojej siły, znaleźć swoje zdolności, doświadczać, wchodzić w trudne sytuacje. Te osoby, które nie miały kontaktu fizycznie ze swoim tatą, mają w stosunku do niego bardzo dużo żalu, bardzo dużo rozczarowań w nich mieszka w tej relacji z ojcem.
Powinny zrobić wszystko, żeby przebić się przez ten mur trudnych doświadczeń i trudnych wspomnień, bo w tych wspomnieniach zamrożony jest cały wasz największy potencjał, który tam w środku jest. Możesz zamknąć teraz oczy i poczuć w sobie, ile masz w stosunku do taty złości, ile żalu. Co chciałabyś albo chciałbyś mu powiedzieć, gdyby dzisiaj usiadł przed tobą? Co byłoby tym rozżaleniem i w jakie słowa byś to ubrała? Co powiedziałabyś mu, co powiedziałbyś mu od siebie na temat tego, czego ci nie dał, albo co chciałabyś od niego dostać? Co mogłabyś albo co mógłbyś wylać z siebie w stosunku do niego na temat sytuacji, w których tak bardzo on był ci kiedyś potrzebny, kiedy inne dzieci w przedszkolu, w szkole podstawowej albo w liceum mogły oprzeć się na swoim tacie, a ty nie. Dopiero wtedy, kiedy skontaktujesz się z tymi wszystkimi emocjami, dopiero wtedy sięgniesz po wszystkie swoje zasoby, bo one naprawdę tam są. 4. Jesteś swoim sukcesem finansowym na każdym poziomie. Na poziomie małego molekułu, na poziomie każdej komórki. Twoje komórki neuronowe, i dzisiaj już to wiadomo, bo jest to zbadane naukowo, w każdej sekundzie podejmowania przez ciebie kolejnych decyzji tworzą nowe połączenia neuronowe, abyś mogła albo mógł jak najlepiej dostosować się do wszystkich okoliczności i możliwości, które do ciebie przychodzą. To, czy je wykorzystasz, czy ich nie wykorzystasz, to jest zupełnie inna historia, ale masz te możliwości w sobie. Małe dziecko, rodząc się, ma niewykształcone połączenia neuronowe. One są nieustabilizowane. Dopiero kiedy zbierze przez kilka kolejnych tygodni, miesięcy i lat wiadomości na temat tego, w jakim środowisku się wychowuje i co najbardziej mu się przyda do rozwoju, te połączenia neuronowe się stabilizują. Dokładnie to samo zjawisko zadziewa się przez wszystkie kolejne lata Twojego życia. Nawet teraz w Twoich układach powstają decyzje, co jest dla Ciebie najwłaściwsze, a co mniej właściwe. Dlatego każda decyzja, którą podejmujesz i wszystko, co wybierasz, ma wpływ na to, jak będziesz żyć jutro, co do Ciebie przypłynie i jaki sukces finansowy zbudujesz każdego kolejnego dnia.
5. Sukces u swych podstaw jest dobry, właściwy, budujący i zasilający. Czułam to już jako małe dziecko, a dzisiaj czuję to jeszcze mocniej. Po wszystkich szkołach, które skończyłam, po pracy z dziesiątkami tysięcy ludzi, po obejrzeniu, po zajrzeniu w ich historie życiowe, rodowe, systemowe, osobiste, wiem, że każdy absolutnie idzie do przodu, nie mając u podstaw w swoich założeniach tego, aby komukolwiek zrobić coś złego. Dlatego sukces, który niesiesz w sobie systemowo, jest drogą, która zawsze prowadzi do więcej. Nie tylko w osobistym, ale także w drodze do tego, co pozwala zbudować dobro większych społeczności. Wielu moich klientów boi się tego, że osiągając większy sukces albo osiągając większe stawki finansowe niż te, do których doszli ich rodzice albo dziadkowie, będą zdradzali środowisko, z którego wyszli. To jest program zapisany głęboko na poziomie wielu naszych układów i odruchów. Bardzo wiele osób w ogóle nie zdaje sobie sprawy z tego mechanizmu. Może ty masz podobnie. Możesz usiąść, zamknąć oczy i posłuchać siebie wewnętrznie przez chwilę. Zastanów się nad swoimi marzeniami, zastanów się nad swoimi celami, które są dla ciebie ważne. Sięgnij daleko, tak jakbyś mogła albo mógł zrealizować naprawdę wszystko, o czym marzysz. A potem, kiedy poczujesz, że udało ci się to osiągnąć, poczuj w sobie także na poziomie serca. Poczuj, co się dzieje z twoim oddechem, co się dzieje z twoim gardłem, co się dzieje z twoją przeponą. W odniesieniu do tego, czy jesteś bardziej spięta, czy bardziej rozluźniony. Jeżeli twoje ciało, kiedy marzysz i pozwalasz sobie stanąć do tych marzeń, spina się, to znaczy, że wewnętrznie nie pozwalasz sobie na to, żeby mieć kontakt z tą prawdą, z prawdą o tym, że każdy sukces jest zasobem dla wielu, bo jeżeli tobie będzie działo się lepiej, to wszyscy, którzy cię spotkają na swojej drodze, nie tylko twoi bliscy, także będą mogli to odczuć. Także nauczą się od ciebie tego, czego ty nauczyłaś się po drodze do swojego sukcesu finansowego, chociażby już tylko dzięki temu, że z tobą będą przebywać. To jest wielka prawda każdego sukcesu, i osobistego, i finansowego.
6. Zawsze przychodzą najlepsze rozwiązania. To jest prawda, którą kiedyś wiele, wiele, wiele lat temu, czuję się, jakby to było w ogóle w innym wcieleniu, ale myślę, że to było jakieś 30 lat temu, przekazał mi ktoś, kto był dla mnie bardzo ważny, kto był moim mentorem. Zastanów się teraz nad sytuacjami, w których było Ci trudno. Przypomnij sobie, możesz zamknąć oczy, możesz ich nie zamykać, po prostu skontaktuj się ze sobą i przypomnij sobie wszystkie historie, w których nie wiedziałaś albo nie wiedziałeś, jakie znaleźć najlepsze rozwiązanie. Może przeszłaś albo przeszedłeś przez sytuacje, w których wydawało ci się, że już nie ma wyjścia. I tak naprawdę chodziło o to, że to ty nie znałaś albo nie znałeś tego wyjścia, bo nigdy nie miałaś albo nie miałeś jeszcze do czynienia z podobnym miejscem, okolicznościami, ludźmi, historią. To, co jest najważniejsze, żeby skontaktować się z Twoim wewnętrznym pakietem sukcesu i możliwości, to pozwolić sobie na drodze do Twojego sukcesu zatrzymywać się i wsłuchiwać w siebie. To, co jest jeszcze ważniejsze, kiedy zatrzymasz się i wsłuchasz w siebie, zacząć słuchać świata i jego wskazówek. Bo kiedy sercem naprawdę czegoś bardzo chcesz, potrzebujesz i pragniesz, wszystko dookoła wspiera cię, abyś mogła albo mógł zrealizować te cele. Tak jak pisał Paulo Coelho w Pielgrzymie. Życzę Ci tego, żeby udawało Ci się i jedno, i drugie. A jeżeli chciałabyś albo chciałbyś wesprzeć albo przyspieszyć swoją drogę do osiągania wewnętrznych celów, aby móc je przekuć na to, co manifestuje się na zewnątrz, i chciałabyś albo chciałbyś skorzystać z mojego towarzyszenia na tej drodze, zapraszam Cię serdecznie na moje warsztaty. Do zobaczenia.